Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A gościem poranka siódma dziewiąta jest Jan Strzeżek, szef gabinetu politycznego w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, lider Młodej Polski, Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Macie spór w koalicji, jeśli chodzi o temat składki zdrowotnej?
To nie jest kwestia sporu, to jest kwestia tego, że przecież zarówno Platforma Obywatelska, cała Koalicja Obywatelska, jak i cała Trzecia Droga deklarowały przed wyborami, że chce ten problem rozwiązać, problem, który dotyka bardzo wielu polskich przedsiębiorców. To nie ukrywam, nie można ukrywać, że to właśnie także dzięki głosom polskich przedsiębiorców koalicja piętnastego października wygrała wybory, obdarzyli nas zaufaniem i teraz trzeba zrealizować to, na co się po prostu umawialiśmy.
Ale jeśli to jest też konkret, a jest Platformy Obywatelskiej, to po co takie mocne słowa w weekend Szymona Hołowni, Hołowni, który powiedział, że to jest być albo nie być w koalicji, skoro tutaj nie ma, nie ma sporu?
Dlatego, dlatego, że Trzeciej Drodze bardzo na tym zależy. To jest dla nas jeden z tematów absolutnie priorytetowych i nie ma co się dziwić, że nasi liderzy, czyli właśnie marszałek Hołownia i premier Kosiniak-Kamysz, kładą na to tak duży nacisk. Jakbyśmy spojrzeli, po co w ogóle powstała Trzecia Droga, po co był ten alians najstarszej i najmłodszej partii, czyli P S L u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, to jednym z fundamentów tego projektu było to, żeby działać na rzecz polskich przedsiębiorców. A jeżeli słyszymy na każdym spotkaniu, teraz zaczyna się przecież kampania samorządowa i myślę, że wszyscy politycy Trzeciej Drogi, którzy są na ulicach, czyli właściwie wszyscy, bo każdy z nas jest zaangażowany w te wybory samorządowe albo samodzielnie kandydując, albo wspierając naszych kandydatów, słyszy od przedsiębiorców, nawet tych najdrobniejszych, że to jest po prostu szalenie istotna sprawa.
Ale na przykład Magdalena Biejat mówiła, że, że te wasze propozycje to ukłony w stronę osób o najwyższych dochodach. Także podnosi temat, że będzie to kosztem służby zdrowia, no bo tych pieniędzy będzie mniej.
Pani redaktor, ja doskonale pamiętam, kiedy ta zmiana została wprowadzana jakieś dwa, dwa i pół roku temu i pamiętam, jak mówiono, bo to było przy okazji Polskiego Ładu, że Polski Ład będzie zbawienny dla, dla um, wszystkich przedsiębiorców i praktycznie wszystkich Polaków. Wtedy mówiono, że dziewięćdziesiąt procent Polaków skorzysta na tych zmianach. Okazało się, że tak zupełnie nie było. No, trzeba z tych wszystkich rozwiązań pisowskich, polskoładowskich się po prostu wycofać i myślę, że panią marszałek Biejat również przekonamy.
Czy da się zwiększać nakłady na służbę zdrowia, obniżając daniny na ten cel?
Są też inne możliwości pozyskiwania środków. To nie jest tak, że tylko z konkretnej tej jednej szufladki można te pieniądze przeznaczać. Zdaję sobie sprawę, że jest to po prostu naturalne i że część osób przyzwyczaiła się do tego, że to właśnie z tego źródła, czyli z kieszeni polskich przedsiębiorców, są, jest finansowana po części służba zdrowia, ale zakłamaniem byłoby twierdzenie, że to jest jedyne miejsce. Jest bardzo dobra minister zdrowia, pani Izabela Leszczyna, dobry minister finansów. Jestem przekonany, że mają także inne scenariusze na to, co można w tym, w tym aspekcie zrobić.
A kiedy ta niższa składka zdrowotna już mogłaby wejść w życie? Czy jest jakiś określony termin?
Zasadniczo chcielibyśmy, żeby to było jak najszybciej, ale niestety tu muszę rozczarować i panią, i naszych słuchaczy, że nie powiem o konkretnym terminie, dlatego że jeżeli, wiem, że jeżeli się opóźni nawet o jeden dzień, to natychmiastowo spotka się to, zresztą wtedy słuszną reakcją naszych słuchaczy. No prace będą trwały, jestem przekonany, że jak najszybciej, zgodnie z zapowiedziami liderów Trzeciej Drogi.
A to nie jest trochę tak, że jak się mówi prace trwają, to się trochę zamyka usta tym, którzy dopytują kiedy, kiedy? No prace trwają.
Nie, to znaczy jeżeli, wie pani, jeżeli się spotkamy w kolejnej audycji za kilka miesięcy i okaże się, że nic się nie stało, no to wtedy nikt nie uwierzy w moje słowa, że prace trwają, ale przypominam, że jeszcze nie, nie minęło sto dni, od kiedy nowy rząd zaczął funkcjonować, dlatego dajmy sobie jeszcze chwilę.
Akcentując ten temat, i to tak mocno, walczycie trochę o podmiotowość w koalicji, albo może nie tyle, że walczycie, ale chcecie ją zaznaczyć?
My jesteśmy podmiotem w koalicji i to bardzo istotnym podmiotem. Jeżeli byśmy spojrzeli, za jakie obszary państwa odpowiada Trzecia Droga, za obronę narodową, za rolnictwo, za infrastrukturę, za gospodarkę, za fundusze w osobie pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, za społeczeństwo obywatelskie. Także przecież przedstawiciel Trzeciej Drogi jest drugą najważniejszą osobą w państwie w postaci marszałka Sejmu. To my nie musimy walczyć o podmiotowość, ale jednocześnie musimy pokazywać, o co tak naprawdę chcemy walczyć, a chcemy walczyć właśnie o polskich przedsiębiorców, stąd też ten temat składki zdrowotnej.
Po ośmiu dniach rolnicy wracają dziś na protest do Warszawy. Mają im towarzyszyć przedstawiciele innych grup zawodowych. Politycznie to P S L najwięcej traci na, na, na tych protestach rolników?
Paradoksalnie nie, dlatego że Czesław Siekierski, wiem, że jest niezwykle aktywny w Brukseli, że część z, ze szkodliwych rozwiązań dotyczących czy ugorowania, dlatego że ten procent spadł z dziesięciu do czterech i też innych rozwiązań, a także zwiększone finansowanie z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zostało zwiększone, więc to nie P S L, a PiS, który okazał się szalenie nieskuteczny w obronie polskich rolników, bo musimy sobie przypomnieć o tym, że to przecież pan komisarz Wojciechowski z ramienia Prawa i Sprawiedliwości miał w Brukseli dbać o interesy rolników, traci na tym najwięcej. Jeżeli byśmy zobaczyli,
Ale Jarosław Kaczyński mówi, że to błąd, że to błąd, jednak Janusz Wojciechowski to błąd, to był błąd.
no to może mówić, że błąd, ale niech za ten błąd odpowie. I odpowiedział za ten błąd po pierwsze piętnastego października przy okazji wyborów parlamentarnych i odpowie zaraz drugi raz siódmego kwietnia przy okazji wyborów samorządowych, bo jestem w stanie się założyć o to, że Prawo i Sprawiedliwość nie utrzyma także tych sejmików wojewódzkich, gdzie tereny rolnicze są dominujące, czy na Podlasiu, czy na Lubelszczyźnie, czy na Podkarpaciu. Tam też PiS przegrywa.
No dobrze, ale teraz wy rządzicie i rolnicy od was oczekują już teraz konkretów, bo ten protest no wraca. Tak wczoraj też w Łomży widziałam za oknem ciągniki, które podjeżdżały pod biura poselskie posłanki Platformy Obywatelskiej, więc rolnicy na razie mówią, że tych konkretów nie ma. No jakieś światełko w tunelu może i tak, ale konkretów nie.
Nie, nie zgodziłbym się z tezą, że ko- konkretów nie ma. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli byśmy spojrzeli na to, jak wygląda cała sytuacja, od kiedy minister Siekierski i jego współpracownicy weszli do ministerstwa, do Ministerstwa Rolnictwa, to byśmy zobaczyli, że i po pierwsze są w stałym dialogu z rolnikami, dlatego że rolnicy cały czas są, dlatego że przedstawiciele kierownictwa resortu zdrowia są na wszystkich protestach, spotykają się z rolnikami. Minister, przepraszam, marszałek Hołownia również widział się z, z rolnikami, ale też część postulatów rolników już rząd zrealizował. Uproszczenie i ograniczenie nieracjonalnych wymogów Polskiego Ładu, czyli wycofanie się z ograniczenia o pięćdziesiąt procent stosowania środków ochrony roślin. Ta zasada dotycząca ugorowania z dziesięciu procent na cztery procent. Kwestia, utrzymaliśmy przecież też zakaz importu z Ukrainy zbóż, rzepaku czy, czy słonecznika i niektórych produktów, mąki, otrębów i, i innych. I trzeba to po prostu poszerzać, tak? Ale istotne jest także to, że minister Siekierski zadbał już o to, żeby produkcja rolna była po prostu bardziej opłacalna, tak? Dlatego, że z jednej strony miliard złotych na dopłatę do kukurydzy, miliard złotych na pomoc klęskową, suszę i różnego rodzaju zjawiska atmosferyczne, dwanaście i pół miliarda złotych na kredyty płynnościowe, a w dwudziestym czwartym roku w ramach wspólnej polityki rolnej dwadzieścia sześć miliardów z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. No, to jest, to, to, to jest konkret. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec. To chcę, żeby to jasno wybrzmiało, że to nie jest koniec walki o postulaty rolników. To jest początek, ale mówienie, że minister Siekierski nie, nie zrobił niewiele albo zrobił nic, jest po prostu kłamstwem.
Nie będzie się pan dziś złościł na rolników, kiedy zobaczy ciągniki na ulicach Warszawy?
Nie, dlaczego mam się złościć? No, walczę o swoje prawa.
Nie wiem, niektórzy się złoszczą, wypo- wypominają rolnikom, że o jakie macie ciągniki drogie, więc po co protestujecie? Pan jest aktywny w mediach społecznościowych, więc na pewno pan widzi też takie głosy.
Nie znam się na, nie znam się na O, oczywiście, nie, nie jestem, nie jestem zazdrosny o ciągniki. Też przyznam się szczerze, że widząc konkretny ciągnik na ulicy, nie jestem w stanie oszacować jego wartości, ale jednocześnie rozumiem, że nawet ktoś, kto ma drogi sprzęt, bo wiem, że maszyny rolnicze są drogie, ma prawo walczyć o swoje interesy. Szczególnie, że interesy rolników są też pośrednio interesami nas wszystkich. Wszyscy chcemy mieć dobrą, tanią i efektywnie wytwarzaną żywność. Bez rolnika żywności po prostu nie ma.
No i chyba chcemy mieć też właśnie żywność wytwarzaną w Polsce w czasie jakiegoś kryzysu. No to jest, to jest bardzo ważna sprawa. Wrócę jeszcze do tych różnic w koalicji, bo chyba największe między wami, między Trzecią Drogą a Lewicą istnieją. Włodzimierz Czarzasty powiedział, że w sprawie aborcji nie ma trzeciej drogi. To jest nawiązanie do waszego projektu w sprawie aborcji.
No i ja się nie zgodzę z marszałkiem Czarzastym, dlatego że proponowaliśmy referendum. To była propozycja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego, a wczorajsza decyzja marszałka Hołowni o tym, żeby przesunąć procedowanie projektów aborcyjnych na termin po pierwszej turze wyborów samorządowych, mam wrażenie, że jest takim najbardziej racjonalnym postawieniem sprawy. To znaczy, jeżeli uwa-
A dlaczego po pierwszej turze, a nie po drugiej?
To znaczy, dla, dlaczego? Z bardzo prostej, z bardzo prostej przyczyny. Chcemy, żeby, i uważam, że to jest fundamentalna sprawa, że jeżeli chcemy rozmawiać na serio o tym temacie, to nie może by to być jeszcze podszyte dodatkowo kwestią atmosfery wyborczej, która bywa różna. W tej chwili oczywiście i z tego się cieszę, to temperatura wyborów samorządowych nie jest zbyt wysoka. Wiadomo jest to, że też wszyscy są trochę zmęczeni po tym maratonie, który był związany z jesiennymi wyborami parlamentarnymi. Dlatego jeżeli chcemy rozmawiać na serio o projektach aborcyjnych, a chcemy i cieszę się, że wszyscy chcą na ten temat rozmawiać na poważnie, to porozmawiajmy, kiedy nie będzie temu towarzyszyć atmosfera wyborcza, kiedy będą takie warunki gry, że nikt nie będzie chciał, a nie podejrzewam, żeby ktoś z koalicji chciał wykorzystywać tego do bieżącej polityki. To byłoby szalenie nieuczciwe wobec wszystkich, dla których ten projekt jest ważny.
Przedstawiliście w weekend dwanaście gwarancji samorządowych. Pierwsza z tych gwarancji to szkoła jest okej. O co chodzi?
Jeżeli byśmy, ja byłem na konwencji Trzeciej Drogi, e, Trzeciej Drogi w Otrębusach, tam e, poza tym, że przedstawiliśmy te dwanaście, no wtedy niewątpliwie najbardziej tą deklaracją, która się kolokwialnie mówiąc przebiła, było to, żeby właśnie zająć się sprawą składki zdrowotnej. Jeżeli byśmy spojrzeli na to, co kryje się za określeniem szkoła jest okej, Trzecia Droga także współodpowiada za obszar edukacji i szkolnictwa wyższego, chociażby w postaci pani minister Muchy w Ministerstwie Edukacji czy pani minister Mrówczyńskiej w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Widzimy, jaki jest problem polskiej szkoły, szczególnie po tych dwóch latach, kiedy minister Czarnek miał absolutnie pełną władzę nie tylko nad edukacją dla dzieci w wieku sześć osiemnaście, ale także dla tych, którzy funkcjonowali na, w szkolnictwie wyższym. Tak? Tutaj jest kwestia tego, żeby, żeby poprawić zakres tego, chociażby w zakresie programu nauczania, w zakresie wynagradzania.
I tym panu się podobają te propozycje odchudzania podstawy programowej w tych proponowanych, no w tym proponowanym zakresie?
Ja myślę, że to jest dopiero projekt, bo ciężko byłoby mi sobie wyobrazić, żeby ograniczać w szkołach naukę o bohaterach polskiego podziemia niepodległościowego, bohaterach, polskich bohaterach dwudziestego wieku. Nie wyobrażam sobie tam. Widziałem, co prawda ciężko mi zweryfikować, czy to...
Albo jeśli chodzi o rzeź wołyńską jako konflikt, przedstawianie tego jako konfliktu po prostu.
No nie, no to było ludobójstwo i to jest akurat absolutnie bezdyskusyjne dla mnie i nie wyobrażam sobie, żeby na serio coś takiego zostało wprowadzone. No to jest kwestia to pewnej tożsamości narodowej. Nie możemy zapominać o historii. Chcemy współpracować, pomagać Ukrainie i wszyscy to robimy, ale jednocześnie pamiętajmy o naszej historii. Kto o historii zapomina, na tego, na tego przyszłość nie czeka.
Kolejne postulaty, no to jest ważny postulat, tańsze i dostępne mieszkania, to w ramach tych gwarancji samorządowych, też mieszkań na wynajem. Ale jak to zrobić? Nikt nie ma na to pomysłu.
Nie, to nie jest prawda, że nie ma pomysłu, dlatego że funkcjonuje w ramach Krajowego Zasobu Nieruchomości inicjatywa samorządowych inicjatyw mieszkaniowych. Gminy we współpracy z B G K-iem i K Z N-em są w stanie zawiązywać spółki celowe, które mają budować mieszkania. Projekt jest okej. Wykorzystywany był przez ostatnie lata, co prawda średnio, dlatego że służył w dużej mierze do tego, żeby zaspokajać aspiracje finansowe działaczy jednej z partii koalicyjnych wobec PiSu, ale taka możliwość jest. Tak samo wiem, że minister Kukucki, zresztą wiceminister w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, który odpowiada za mieszkalnictwo, ma swoje propozycje, z którymi, mam nadzieję, że tutaj nie zdradzę zbyt wiele, ale niedługo wyjdzie.
I to będzie, będą propozycje dotyczące mieszkań nie tylko na wynajem też, tak? Mają dotyczyć tego, jak chociażby obniżyć ceny mieszkań, które są no, gigantyczne.
Są gigantyczne. Ja, ja jestem w Warszawie, pani redaktor jest na Podlasiu. No te ceny w Warszawie i nie tylko w Warszawie, ale nawet w coraz mniejszych miastach starają się, stają się absolutnie nie do zniesienia. W Warszawie nie ma już żadnej dzielnicy, gdzie cena za metr kwadratowy mieszkania na rynku pierwotnym jest niższa niż dziesięć tysięcy złotych. Ja w tej chwili jestem w centrum Warszawy przy Placu Trzech Krzyży, nawet dwadzieścia kilometrów stąd, na opłotkach Warszawy nie ma nowych mieszkań w cenie poniżej dziesięciu tysięcy złotych. To pokazuje, że doszliśmy do sytuacji już patologicznej, że ta sytuacja, ta sytuacja wymaga fundamentalnych zmian i w zakresie dostępności gruntów, dlatego że w tym jest często problem. W Warszawie, tutaj będę się posługiwał przykładem Warszawy, bo i jestem radnym w tym mieście i znam tę sytuację po prostu najlepiej. Brakuje gruntów. Istotne jest to, że mamy cały czas gigantyczną lukę mieszkaniową, to znaczy na polskim rynku brakuje milion czterysta tysięcy mieszkań, co, co, co sprawia, że w tej chwili każde pojawiające się na rynku mieszkanie praktycznie od razu jest kupowane i na jedno mieszkanie jest bardzo wielu chętnych. Tak samo kwestia tego, i to jest, uważam, fundamentalne w zakresie tej deklaracji dotyczącej tańszych i bardziej dostępnych mieszkań na wynajem, jest to, że luka czynszowa polegająca na tym, że lwia część Polaków jest zbyt bogata, by dostać mieszkanie od gminy, ale jednak zbyt mało majętna, żeby sobie na wolnym rynku mieszkanie kupić, wynosi kilkadziesiąt procent. No to tutaj akurat, tak jak nie jestem zwolennikiem tego, żeby państwo, żeby państwo zastępowało biznes prywatny, bo jestem, wychodzę z przekonania, że jednak prywatny przedsiębiorca zrobi większość rzeczy lepiej i taniej niż państwo, tak czasami ta interwencja jest potrzebna.
Kiedy ja widzę w Łomży, wiem ile zarabiają tutaj ludzie i widzę ceny mieszkań też czterysta pięćdziesiąt pięćset tysięcy, to też otwieram szeroko oczy, chyba szczęśliwi ci, którzy osiem dziewięć lat temu udało im się to mieszkanie kupić i wtedy wchodzili w dorosłość, czy też byli dorośli. Jaki jest wasz cel na wybory samorządowe?
Trzeciej Drogi.
Chcemy, chcemy wygrać wybory, a poprzez wygranie wyborów definiuję to tak, że chcemy rządzić albo współrządzić w możliwie wielu województwach, miastach, powiatach i gminach. No, celem polityki jest wygrywanie.
A nie wyobrażacie sobie rządzenia na przykład w gminach czy w sejmikach z Prawem i Sprawiedliwością? Wiemy, że ta polityka lokalna często jest zupełnie na innym poziomie też emocji niż ta polityka centralna.
No, na poziomie sejmików to są wybory cały czas bardzo partyjne, czy na poziomie rad miast tych większych, ciężko sobie to wyobrazić, a w tych mniejszych gminach często Prawo i Sprawiedliwość nawet nie korzysta już ze swojego szyldu. Łukasz Schreiber kandydujący ze swojego własnego komitetu, poseł Kownacki startujący w Inowrocławiu na prezydenta również nie korzysta, poseł PiSu, nie korzystający z brandu PiSu, jest dowodem na to, że PiS od swojego brandu ucieka. Na to nie chcemy się zastanawiać, mamy już sprawdzonych partnerów, z którymi pracujemy w rządzie w ramach koalicji piętnastego października. Wygramy te wybory sami, PiS do niczego potrzebny nie będzie.
Ale wie pan, że będą też samorządy, w których Prawo i Sprawiedliwość cały czas będzie jednak y, rządziło. Te samorządy nie zostaną odstawione w jakiś sposób na, na boczny tor, nie będą karane za to, że, że na przykład, nie wiem, burmistrz, prezydent miasta jest z Prawa i Sprawiedliwości.
W życiu, no to ja nie wyobrażam sobie, żeby funkcjonowała taka sytuacja. Nie wiem, czy pani i nasi słuchacze pamiętają taki projekt jak Rządowy Fundusz Inicjatyw Lokalnych. To był taki projekt, gdzie samorządy mogły wnioskować o pieniądze na inwestycje, a specjalnie powołana komisja w kancelarii premiera decydowała o tym, które gminy, które miasta pieniądze dostaną. I tak się przypadkowo składało, że akurat w tej komisji, o ile dobrze pamiętam, był Michał Dworczyk, był Krzysztof Kubów, czyli ówczesny szef gabinetu premiera Morawieckiego, i akurat dostawały te gminy i te miasta, które z PiS-em współpracowały. No takiej sytuacji być już więcej nie może. Mieszkańcy nie mogą być karani albo nagradzani za to, że ich gminą czy miastem rządzi włodarz z określonej partii. No to jest patologia.
A wasz rząd nie będzie stawiał na rozwój tylko aglomeracji i dużych miast?
No Polska to nie jest tylko Warszawa, Kraków czy Poznań. Polska zaczyna się w Szczuczynie, idzie przez Jarocin, przez Kraków i jest absolutnie wszędzie na naszym terytorium. No to nie jest tak, że tylko duże miasta będą ważne, no wręcz, wręcz przeciwnie.
Kandyduje pan do Rady Warszawy. Co pan słyszy mm, po dwóch miesiącach waszych rządów od ludzi na ulicy?
Widzę cały czas duże zainteresowanie, u bardzo wielu dużo, dużą, dużą wiarę, że ta zmiana była zmianą, była prawdziwie dobrą zmianą, że część rzeczy nawet w zakresie takiej jakości uprawiania polityki i tutaj duże podziękowania dla marszałka Hołowni bardzo często się pokazują, tak jak i do Władysława Kosiniaka-Kamysza, że zaczyna być po prostu normalnie, że proces legislacyjny nie jest robiony w dwadzieścia cztery godziny, że instytucje publiczne stały się dostępne dla obywateli, że ci najważniejsi politycy nie ukrywają się tylko i wyłącznie za limuzynami, za gabineta i w gabinetach, tylko rzeczywiście są dostępni.
O, teraz w, teraz w tramwajach do, tram- do komunikacji miejskiej politycy wchodzą. Jak to cztery lata.
No, Jak, jak przy każdej, jak przy, jak przy każdej kampanii wyborczej.
Jak co kilka lat.
No ja jak wsiadam do metra, czy, czy jadę, jadę, jadę tramwajem, chociaż akurat tramwajami bardzo rzadko jeżdżę, akurat mam dobrze skomunikowane metro, z czego się, z czego się bardzo cieszę, to chociaż dzisiaj przyjechałem samochodem, przyznaję się, żeby nie było, to akurat sobie zdjęć nie robię, ale no wiadomo, kampania to kampania.
A jak się prowadzi nowoczesną kampanię w wyborach samorządowych? Zapytam, bo cały czas jest pan młodym człowiekiem. Czy ulotki, banery cały czas są produkowane i jak to wygląda? Jak w sposób nowoczesny to prowadzić?
No oczywiście, że tak, no. Ale ja jestem gorącym zwolennikiem e, ulotki, baneru, chodzenia.
Banery, które wiszą później pół roku.
Nie, bo to w wyborach, szczególnie w Warszawie jest trochę inaczej, dlatego że te banery zazwyczaj nie ma takich miejsc uniwersalnych, gdzie można je wieszać, to raczej po znajomych się wiesza, więc po wyborach już po prostu każdy je ściąga i jest, jest po problemie, dlatego...
Ale ulotka cały czas ma moc? Ulotka wyborcza cały czas ma moc?
No to ja jestem, ulotka jest doskonałym pretekstem do tego, żeby porozmawiać. Ja tak z ulotki korzystam. To znaczy zawsze biorę sobie plik, chodzę po targowisku albo po ulicach i dając ulotkę przy okazji staram się rozmawiać na temat lokalnej sytuacji czy bieżącej sytuacji politycznej. To jest doskonały, no kolokwialnie mówiąc, pretekst. Jest okazja, żeby dzięki temu porozmawiać. To jest, uważam, akurat o tyle dobra rzecz. Ja nie spodziewam się, że znajdują się osoby, które gdy dostają ulotkę do skrzynki, to na podstawie tylko tego materiału podejmują decyzję. Nie, no to trzeba porozmawiać. Ja zawsze miałem takie wyobrażenie swojej obecności w życiu publicznym i zresztą w poprzednich wyborach samorządowych to się okazało skuteczne, bo tamte wybory wygrałem, że jednak po prostu trzeba być na ulicy, rozmawiać, przekonywać, a efekt tego...
Ale można usłyszeć coś nieprzyjemnego wtedy.
Oczywiście, że tak. To mi się zdarzyło i słyszeć dobre rzeczy, i gratulacje, i podziękowania, a i takie, które nie nadają się do zacytowania na antenie.
I jak pan wtedy reaguje?
No normalna sprawa, no dziękuję za rozmowę, życzę miłego dnia i tyle, no to wiadomo, że tak.
Czyli nie zaczyna pan się kłócić na ulicy z takim człowiekiem?
No ale po, bo po co? Gdyby to jeszcze jakiś efekt miało przynieść, jakąś to siłę miało, to, to, to jeszcze byłby sens, ale to no, niektórych nawet mimo najszczerszych chęci najzwyczajniej w świecie nie uda się przekonać. No, to jest już po prostu wliczone w koszty. O polityku mówimy, jesteśmy pod wrażeniem, jeżeli tylko co druga osoba y, mu nie ufa.
<laughs> Kończymy na tym naszą rozmowę. Jan Strzeżek, szef gabinetu politycznego w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, lider Młodej Polski z Trzeciej Drogi i też kandydat w wyborach do Rady Warszawy, był gościem poranka siódma dziewiąta. Dziękuję za rozmowę i życzę dobrego dnia.
Dziękuję pięknie. Jedynka z Bielan i Żoliborza.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.